Także witam wszystkich, z tej strony Mati Ursus i witam was w kolejnym odcinku ze serii Mała Polska Wieś. I w dzisiejszym odcinku, widzowie, będzie prasowanie i zbieranie kostek, widzowie, nie? No. Więc także nie przedłużamy, widzowie. Siadamy w traktor i włączamy prasę, widzowie. I jedziemy, nie? No. Bo to nie ma co przedłużać tego filmu, widzowie, żeby ten film, żeby znowu pół godziny nie wyszedł, nie? No. Bo jest ogólnie staram się takie krótkie, fajne filmiki dla was, widzowie, robić, wiecie? I no czasami tak wychodzą dłuższe, krótsze i no i to jest różne, widzowie, nie? Te filmy długie, krótkie, no. Musimy zawrócić na polu sąsiada. Niestety, widzowie, nie? Widzowie, te pokosy po tym bizonie są takie szerokie, widzowie, że aż je prasa je co ledwo, widzowie, łapie na szerokość, wiecie? Zostawcie pod tym odcinkiem łapkę do góry, żebyście mnie zachęcali do nagrywania więcej takich odcinków z małej polskiej wsi, widzowie, nie? Bo teraz tak ostatnio to częściej wlatywała ta seria Mały Gospodarz, widzowie. Bo na początku mojego kanału to było tej serii najwięcej, widzowie, było, a teraz jest z tamtej serii trochę więcej, nie, widzowie, niż tej. No i w końcu, widzowie, macie odcinek, gdzie używam 60 dla was, widzowie, nie? No.
Bo dawno 60 widzowie już na kanale nie było takich prac polowych, czy tam nawet takich pożniwnych bardziej, bo prasowanie to nie jest jeszcze jakaś taka praca polowa. Czyli to jest praca taka pożniwna, widzowie, bardziej, nie? Dobra, widzowie. Trzeba prasę rozładować, czyli kostki, nie? No. N chyba O. Trzeba podbierak do góry podnieść. Prasę złożyć do pozycji transportowej, widzowie, nie? Tak to leć. A ta poleci? <laughs> O kurwa. O ja pierdolę. Aż tak daleko. Jezu Chryste, kurwa. Kto by się spodziewał, że to aż tak daleko pójdzie, widzowie, nie? <laughs> Ja pierniczę, co się tu dzieje z tymi kostkami? Zobacz! Kurwa mać! Stop! Ja pierdolę, ale poleciała, nie? Koniec zabawy, bo to była taka fajna mini zabawa, nie? Ale nie ma co się wygłupiać, widzowie, nie? Tak za dużo, bo też za dużo nie można, bo jest robota, widzowie, nie? Siema, Heniek!
Dobra. Co ta zagrabiarka tak dziwnie stoi? To nieźle widzę, że ta zagrabiarka tak stoi. I czy ja teraz tu wjadę? Żeby tą prasę tutaj postawić? O jest. Jak tam to wygląda? O jest. Jak to wygląda? No kurczę, no. <laughs> Ja pierniczę. Teraz trzeba czapkę odpalić. Bo trzeba tą zagrabiarkę podczepić. Bo tak się wydarzyło i nic to nie poradzisz. O! Tak powinna stać, a nie po byle jakiemu, no. Teraz tu dojadę do końca? Cofnę go? O jest. Uda się cofnąć? Czy te drzewa będą mi przeszkadzać? O jest, cofnąć nie mogę. No to nieźle. Dobra, będzie, no. Nie będzie mi przeszadzać. Przesadzać. Przesadzać. O jest. Dobra. Kurde, to jest przyczepa, widzowie, autoload, nie?
Taka prędkość będzie optymalna, nie widzowie? No. Żeby było tak. Żeby było tak jak w prawdziwym życiu, nie? Może jeszcze wolniej bardziej, nie? <laughs> Żeby nie było, że ja za szybko jadę. Bo w prawdziwym życiu to jeszcze wolniej byś musiał jechać, nie? Ale w farmingu to tam można jechać wciąż, nawet szybciej trochę można niż w prawdziwym życiu. O jest! Ona tam leży, ta kostka. Widzowie. Jezu Chryst. No kurczę, no co za kostka uparte jak szlak, no. No kurwa, no. I jeszcze przed odcinkiem sprasowałem to pole, widzowie, nie? Żeby tej słomy wystarczyło dla moich pięknych, zajebistych krówek, widzowie, nie? No. Dobra. Pełna przyczepa słomy, widzowie, nie?
No, ogólnie widzowie, to ja nie wiem, co na tym odcinku mam tak gadać nawet. Bo ja nie wiem ogólnie, co mam gadać do was, więc... Aha, napisał ten mega Fabian L. Ale akcja, bo jak nagrywam ten filmik, to ja wrzuciłem shorta ze sprasowania, widzowie, wiecie? Ja to są tego dłuższego pola, co przed chwilą byliśmy, nie? Napisał, ale akcja. I ten short ma we 18 minut 67 wyświetleń, widzowie, wiecie? I dwa komentarze ma. Te komentarze? Nie wiem. To tak szeroko bierze? No oczywiście, no. Bo te pokosy są takie szerokie jak... Nie wiem co, widzowie, nie? A ja na to nic nie poradzę, że te pokosy są takie szerokie, nie? Kurczę. Same wpadki na odcinku. Dobra, o jest. Jeszcze się tu nie wyrobi. No to nieźle. Widzowie, widzowie, widzowie. Każdy się w czymś na przykład nie wyrabia, nie? Ile będzie? Czy to pójdzie całe dla nich? No także widzowie, już kończę ten piękny odcineczek. Dzisiaj jest odcineczek taki krótszy, widzowie, nie? Nie przedłużam, zostawcie lajka pod tym odcinkiem. Nie. Ja nie przedłużam. Oto piękny widok na 60 i do kolejnego. Nara.